Wyzwanie, którego podjął się nasz zespół, to jak wykorzystać AI do automatyzacji analizy incydentów IT, szybszego wykrywania powtarzalnych problemów i proponowania działań naprawczych. Głównym założeniem naszego projektu było przyspieszenie analizy incydentów IT i zmniejszenie obciążenia analityków. Wyznaczyliśmy sobie trzy cele. Skurczyć średni czas analizy incydentu do mniej 10 minut w 90% przypadków. Poprawnie sklasyfikować i pogrupować incydenty w minimum 80%. Zaproponować rozwiązanie problemu lub kroki niezbędne do jego dalszej analizy.
Po wstępnej analizie zadania oraz dostępnych materiałów podjęliśmy decyzję o zaprojektowaniu zespołu agentów, w którego skład weszło pięciu agentów. Analizator, kopacz bazy ticketów, researcher, walidator oraz sumator. Zgłoszenie jest analizowane i zbierane są wszystkie niezbędne dane. Następnie zgłoszenie jest klasyfikowane przy pomocy taga. Przeszukiwana jest baza historycznych zgłoszeń oraz stron internetowych. Wszystkie wyszukane rozwiązania lub wskazówki są gruntownie sprawdzane pod kątem merytoryki i przydatności. W podsumowaniu przedstawiane jest finalne rozwiązanie z wyszczególnieniem kroków, które należy podjąć, oraz finalny tag dla zgłoszenia. Każdy z agentów ma zupełnie unikalną osobowość oraz swój własny kodeks, którym się kieruje, choć we wszystkich bije takie samo serce. Gemini 2.0.
Bazą wiedzy dla naszego zespołu agentów jest zbiór historycznych zgłoszeń, lista tagów, które są wykorzystywane przy klasyfikacji zgłoszeń, oraz zestawienie zgłoszeń z tagami oraz działaniami naprawczymi. Ten ostatni plik aktualizowany jest na bieżąco po analizie każdego kolejnego zgłoszenia. Dla każdego nowego zgłoszenia w pierwszej kolejności szukamy rozwiązania poprzez opis i tag właśnie w tym miejscu. Takie rozwiązanie pozwala bardzo szybko znaleźć odpowiedź, jeśli podobny problem już wystąpił.
Czy udało nam się osiągnąć zamierzone cele? Średni czas analizy zgłoszenia został skrócony do około minuty. W 90% testów zgłoszeniom zostały przypisane tagi, z czego w 22% został zaproponowany nowy tag, a w pozostałych przypadkach wykorzystano tagi predefiniowane. Jako wynik finalny otrzymujemy pełne podsumowanie problemu, klasyfikacji, sugerowanych rozwiązań, a czasem również działań prewencyjnych. Nasz zespół agentów świetnie radzi sobie już na tym etapie z analizą zgłoszeń, mimo tak skromnej bazy wiedzy. Nasze założone cele zostały osiągnięte i to z nawiązką. Jesteśmy pewni, że gdyby jeszcze nasz model troszkę podrasować i zapewnić mu obszerniejszą bazę historycznych ticketów z wdrożonymi rozwiązaniami, stanowiłby solidne wsparcie dla inżynierów niemal w czasie rzeczywistym.